Cześć, Michał Okrasa, Biuro Karier, Uniwersytet Medyczny w Łodzi. Witam serdecznie na kolejnej nagrywce. Dziś temat z pogranicza coachingu, rozwoju osobistego, ale też socjologii i antropologii kultury. Jak mawiał kiedyś Szekspir, aktorami są ludzie, życie to teatr. Kilka wieków później Erving Goffman, wybitny amerykański socjolog i antropolog kultury, rozwinął ten temat i napisał kilka bardzo ciekawych pozycji, do których przeczytania Was zachęcam, szczególnie do jednej książki, Człowiek w teatrze życia codziennego, w której to autor mówi o specyficznej perspektywie dramaturgicznej. Czym jest perspektywa dramaturgiczna? Otóż Goffman w swoich założeniach przyjął, że życie jest jednym wielkim teatrem, każdy człowiek jest w nim aktorem, ale też widzem. Odgrywamy swoje role w każdej minucie naszego życia, bez względu na to, jaką rolę wykonujemy. Oczywiście są role związane z naszym codziennym funkcjonowaniem. Jesteśmy partnerami, mężami, żonami, jesteśmy dziećmi, rodzicami, ale też są role zawodowe. Jesteśmy pracownikami, szefami, podwładnymi. Jesteśmy też wplątani w wiele innych ról zawodowych i to są role, które odgrywamy w swoim życiu w sposób dla nas ważny. Natomiast są też role, których nie dostrzegamy. Za każdym razem, kiedy spotykamy się z drugą osobą, odgrywamy przed tą osobą jakąś rolę. Goffman w swoim ujęciu pokazuje nam, że nasze życie to jedna wielka rola i tylko zmieniamy tak naprawdę nasze fasady, nasze maski. I tutaj maska jest już moją wariacją i antropologicznym ujęciem tego samego tematu. Mamy swoje maski i je nakładamy w zależności od sytuacji, w której się znajdujemy. Skoro jednak teatr jest naszym życiem i nasze życie jest teatrem, a my jesteśmy z jednej strony aktorami, z drugiej strony widzami. Co ciekawe, możemy być i widzem, i aktorem w tej samej chwili, ponieważ z jednej strony jesteśmy obserwowani przez kogoś, dla kogo odgrywamy swoją rolę, ale też jesteśmy aktorami, ponieważ gramy.
daną rolę i też obserwujemy nasze otoczenie i innych ludzi. Goffman w swoich książkach podejmuje temat często kulisów odgrywania ról. Zauważa on, że my nawet jeżeli nie gramy, to jesteśmy w trakcie przygotowywania się do jakiejś roli, którą za chwilę mamy komuś sprzedać, pokazać się. I tutaj temat bardzo ważny. Nasze role istnieją nie w oderwaniu od rzeczywistości. Nasze role są możliwe do odegrania wtedy, kiedy pojawia się widz, kiedy pojawia się druga osoba. Dlatego ten fizyczne, to fizyczne obcowanie z drugą osobą jest tutaj bardzo ważne. Oczywiście to nie dotyczy tylko fizyczności na zasadzie widzenia się z drugą osobą face to face. Bardzo często teraz dotyczy to sytuacji zupełnie innych. YouTube, Zoom, Teams to także, że tak powiem, nasza scena, w której my występujemy zawsze przed kimś. Kiedy zastanawiamy się nad tym, jak bardzo odgrywamy rolę, zastanówmy się także, jak przygotowujemy się do tej roli, kiedy mamy swoje, że tak powiem, kulisy sceny. Na tych kulisach Goffman mówi, że bardzo często towarzyszą nam różnego rodzaju przedmioty i atrybuty, które będziemy wykorzystywać w swojej roli, a także maski, o których tutaj wcześniej mówiłem. Zachęcam Was do tego, żebyście zgłębili ten temat i w ogóle do postrzegania swojego życia jako właśnie teatr. Dlaczego? Ponieważ temat ten jest często wykorzystywany w ostatnich latach przez coaching i przez warsztaty, na których podejmowana jest tematyka naszych ról społecznych, a właśnie tego, jak teatr może być rozumiany, jak ujęcie teatru może być rozumiane w obszarze naszego życia. Nie bez znaczenia jest styl odgrywanej roli, bowiem nasze życie rozumiane jako teatr łączy się z nieskończenie dużą ilością odgrywanych przez nas ról. Te role są przez nas odgrywane niejednokrotnie w sposób doskonały, natomiast zdarzają się role, które są odegrane słabo i my sami czujemy, że rola jest tylko odegrana, klepnięta i idziemy dalej. Być może po to, żeby za chwilę nagrać jakąś fajną scenę z naszym udziałem i przy większej publice i przy większych oklaskach. Natomiast w tym momencie dochodzimy do zadania rozwojowego. Chciałbym poprosić Was, żebyście w dowolnej chwili, kiedy znajdziecie chwilę dla siebie, Rozpisali swoje życie na role, które odgrywacie. Ważne jest, żebyście nie skupiali się na tym, jakie role odegra-, odgrywaliście wcześniej, bądź jakie będziecie odgrywali później, a skupili się na tu i teraz. Jakie w tym momencie swojego życia odgrywasz role? Zapisz je, rozpisz je, postaraj się przeanalizować, które role są twoje, które czujesz, że odgrywasz świetnie. Zastanów się także nad rolami, które twoim zdaniem odgrywasz kiepsko i być może takie role, których w ogóle nie chcesz grać. Zaznacz je, wymień, postaraj się, aby były to co najmniej trzy role, których nie chcesz grać bądź odgrywasz źle, i zastanów się, czy nie warto tych ról porzucić. Oczywiście przed porzuceniem tych ról zachęcam do kontaktu ze mną, do, do kontaktu z Akademickim Biurem Karier i do przejścia na przykład przez cały proces coachingu z wykorzystaniem na przykład tego tematu, którym się dzisiaj zajmujemy. Na tym koniec dzisiejszej nagrywki. Żegnam Was, pozdrawiam i oczywiście zachęcam do w w w kropka a b k kropka u m e d kropka lodz kropka p l. Cześć, pozdrawiam.